Halo, tata, ja zajechałam tam, gdzie te opony wymieniałam. Chciałam się umówić, e, kiedy mogę przyjechać, ale powiedzieli, że mają teraz jakieś powietrze premium i że jak za, napompują mi tym koła, to nie muszę wymieniać. No i mi napompowali za 200 zł. Że co? No, że jak napompuję opony powietrzem, premium jakieś tam mają, to nie muszę wymieniać na zimowe i napompowałam. Ty, ty słyszysz, co ty mówisz w ogóle, czy, czy ty nie słyszysz, co ty mówisz? Dzieciako? No co? To ty yy, uważasz, że co? Ty będziesz jeździła letnimi oponami w zimę? No ale na tym powietrzu premium. Ale co ma powietrze, kurwa, do opon? No nie wiem, no, no takim ale... w tej warsztacie powiedzieli. Ty, Czyś, kurwa jesteś... Ty jesteś pani inżynier? Czy kto ty jesteś jakaś kurwa? ty myślisz, co ty, ty w ogóle mówisz, to ty, ty... Ty w ogóle. Wiesz co, ty gadasz? No dobra, to wracam tam. Za dwie stupy napompował ci powietrze, doku? No ale premium. Ale co to znaczy premium? Kurwa. Może ci nawet helem kurwa nadmuchać te powietrze, a opony musisz mieć zimowe, co on jakiś. ten ktoś, kto to kurwa jest. No tam ci zawsze wymieniam opony. Ty mówisz, gadasz do mnie? Czy ty nie mówisz? Nie dzwoni do mnie nawet z takimi rzeczami, bo, bo i jak ty tak składałaś te CV do pracy, to ja się nie dziwię, że jeszcze do ciebie, kurwa, nikt nie zadzwoni. Dobra, na razie, ja już nie mogę, kurwa, słuchać.